Cześć. Tu Ziomek Explorator. Dzisiaj będziemy zwiedzać opuszczoną szpitalną kotłownię. Wyjątkowo zaczynam dziś od piwnic, bo to jest takie spokojne miejsce. Nie większość filmu będę się nie odzywał. Tutaj nie wiem, co mogliśmy mieć. Historii obiektu nie znam, bo nie wiem, kiedy został on opuszczony, także nie opowiem wam tu za bardzo wiele ciekawych rzeczy, ale jest jedna ciekawostka, że jesteśmy w później opuszczonej części obiektu, bo obiekt był, no, był częściowo opuszczony, dopóki nie opuścili go całego. Jesteśmy w piwnicach, jak nie widać, tu mamy rurę. I co? Nie wiem, co tu mogło być. To jakieś silosy czy coś, no bo niby nad nami nic akurat nie ma. Takiego, co by mogło tu robić sens. Tu mamy pralkę, ale bez bębna. Tylko czy to była pralka oryginalnie, to tutaj nie ma. Mamy resztki jakiejś mebli. Także ciekawie. Tu mamy jeszcze jakieś ubrania. Szybko sprawdzę teren, bo nikogo nie ma. Bo e, akurat dzisiaj chyba idealnie zdążyłem, aby po raz ostatni odwiedzić to miejsce. Mianowicie dlatego, że chyba przygotują je do rozbiórki. Tutaj jest jakiś magazyn. Nic tu nie ma. Tutaj kiedyś stały bojlery. Teraz to zapełniliśmy ciany. Tam są długie tunele, ale tam nie jestem przygotowany, żeby wchodzić do takich tuneli.
Tutaj kiedyś stały chyba trzy bojlery. Może pokażę wam zdjęcie tam z góry, bo byłem tu już kiedyś. No i dużo niestety tu jakieś pompy olejowe. Może to były te pompy. Tu jakieś szafki kolejne, ale one kiedyś stały i sprawdzałem i tam nic nie ma. Tu mamy jakieś łazienki. Tu jakieś pomieszczenia techniczne. Nie wiem, czy wyciągają tu się jakieś rury. Taka szafka tam była i lustro. Teraz idziemy na klatkę schodową. Obiekt chyba sprzątnęli, bo to się kiwa, bo tam są odcinane stalowe elementy. Tu było wejście. Tu jest pełno kartonów. Tu jakiś gruz. To jest przejście do, jak ja to lubię nazwać, starszej części. Starszej dlatego, ponieważ bo tu nikogo nie ma, ponieważ została opuszczona wcześniej. Jakoś chyba parę lat wcześniej. Bo nie chcę przesadzać i nie chcę kłamać. Tam sobie wyjdziemy później na ten dach. Bo tam jest komin, na który chcę wejść. To jakby się ktoś tukał, ale może mi się wydaje. Tu mamy kartony.
Tu mamy jeden zachowany boiler, bo właściwie to boilery się zachowały. Ściany pocięli ich, na, znaczy już teraz je pocięli. Bo wcześniej normalnie one jeszcze były. Ale chyba przez to, że obiekt będą burzyć, to po prostu już ich nie ma. Jest koparka. Ktoś jakby chodził po szkle. Nie podoba mi się to, ale zaraz będziemy się stąd zwijać, tylko chcę załatwić. Już skończyli. Ten boiler też pocięli. On był chyba jeszcze do niedawna w miarę cały. Tu są dziury, ale chcę tylko sprawdzić, czy skąd mogą być te szkła. To jest ten komin. Mam nadzieję, że uda się tam tam wejść. Do tej starszej części nie będę wchodził, bo ona jest w masakrycznym stanie. Praktycznie cała jest rozwalona. Tu jest tyle syfu. Też ona jest już mniej ciekawa, pusta. Tu chyba szybę wybili. A zrobili lepsze wejście na dach. Chyba Ziomek to mógł zrobić. No chyba z tego pokoju wynieśli. Bo tu jest jakaś jakiś spocik. Mają takie swoje miejsce, gdzie sobie siedzą i pewnie po prostu rozmawiają. Okej, tu nikogo nie ma. Tam nikogo nie ma. Chyba już jest git. Tu są podpisy ludzi.
Znić, ale oni go pewnie ogarnęli do gaszenia papierosów. Jak ktoś z ludzi, którzy tu przebywali, siedzieli tu sobie, zobaczy ten film, to pozdrawiam, fajnie macie miejscówę. Ale przed wami jedyne co zostało to chyba dach. No, jeżeli chodzi o obiekt, no właściwie to jeszcze chcę wejść na górę. Co się zdejmę. Pewnie nie słychać. Widoki. Dobra. Skończyłem mówić. Widoki lepsze są zdecydowanie z komina. Ale najpierw wezmę ze sobą. Zdjęcia robiłem z GoPro. O, coś słyszę. Gdzie jest rower? Komin. Szybko akcja to jest. Dobra, jako tako. Ten facet pójdzie ze mną. Jeszcze sprawdzimy teren. Zostawię sobie kamerę.
Ostatnio jak tam wchodziłem, byłem z kolegą, więc gdzieś plecak damy w to miejsce. Teraz lepiej GoPro, żeby mi nie spadło. To co? Wchodzimy. To musi być szybka akcja. Szybkie wyjście do góry i zejście. Tam byliśmy. Jeszcze nam niedużo zostało, no. Komin nie jest jakiś ogromny, by się zachwycać nad moim wyczynem, bo jest to raczej niski komin. Nie wiem, czy nie będzie miał dwanaście metrów. Szczerze to nie wiem, ale widoki są fajne, bo jesteśmy położeni w ciekawym miejscu dość. Jesteśmy na dachu budynku i muszę mówić trochę głośniej, bo wiatr. Źle trzymałem ręce, ale to już nieważne, bo jesteśmy prawie u góry. Teraz się dobrze chwycić tu tych rurek. O, Udało się. Tam nikogo nie ma. Udało się. Jestem na kominie, który góruje nad okolicą. Jest chyba nawet wyższe niż te dwa ceglane. O. Ze szkłem ktoś robi tam. W garażach. Hospicjum chyba o tej godzinie jest zamknięte. Kurczę, chciałem się napić wody na kominie. Wieje wiatr, więc usiądę w bezpiecznej pozycji. Ale wejście z plecakiem tu by było bardzo ciężkie. Szczególnie z tak małą ilością miejsca do popisu. Nie wiadomo jakich wyczynów na tym kominie robić nie będę. To jest po prostu zwykłe wejście i zejście. No, wiem, że po tym y, widoku z komina zdradzę lokalizację mocno. No ale cóż, y, miejsce i tak będzie pewnie wyburzane za jakiś czas, no już to przygotowali, to także to już wiadomo. Albo przebudowy, przebudowywane. No, tam jest jednak wejście na dach w tamtej części. Chociaż myślałem, że nie ma. O nic, ja nie będę na tym kominie siedział wieczność. Robię szybkie foty i z niego złazimy. Nie chcę nikomu ubliżać, jest stary czy coś, ale kurde. Tknęła mi z pola widzenia, także no. Miejmy nadzieję, że nie będzie wiedział, jak tam wejść. A ja już się stąd pewnie zabiją. Zrobię szybciej niż powoli, bo w końcu zostaliśmy wykryci. No nic. Komin to było raczej takie luźne osiągnięcie. Dodatkowe, jeżeli chodzi o urbex i fajna, no, łatwa możliwość zobaczenia ładnych widoków na urbexie. Kurde, nie chciałem, żeby ktoś zauważył. Szczególnie jakiś przechodzień, bo zadzwoni na policję. Pewnie, no ale jesteśmy na terenie działającego szpitala, więc rozejrzę się, czy tego kogoś nie ma. Więc, oła, ale się uderzyłem w tą czułą część tego łokcia. Zobaczę szybko. O.
Jest to jest chyba jakaś dziewczyna. Mam nadzieję, bo wygląda na dziewczynę. Ja nie wiem, czy ma kaptur, bo znaczy, jak będzie chciała wiedzieć, jak tu wejść, no to nie wiem. Może, może powiem, żeby spróbowała urbex. Kurde, to jakiś, jakiś chłop chyba? Nie wiem. Komin za nami. Na to nie będę wchodził, zresztą zobaczcie, jak one się uginają. Idzie tam. Idzie tam. To jakiś gość chyba. Nie wiem, jakie są tego. Nie wiem, jakie są zamiary tego kogoś. Ale będziemy chcieli, ja będę się stąd wybierać. Noga mnie strasznie boli chyba po tym kominie. Nie wiem, co tak. No, na telefonie nie robię zdjęć, bo w sumie zdjęcia mam już z GoPro. Zwijamy się. Urbex fajny. To naprawdę fajny. Klimatyczny. No niby to ruina, ale jakieś atrakcje do zaoferowania ma. Teraz tędy i wychodzimy. Już zobaczcie całkowicie. To jest rozbita szyba. Całe szczęście ktoś tam podłożył cegły. Nie wiemy kto. Albo wiemy. Znaczy, ja wiem. Już byliśmy. Wszystko w miarę pokazałem. Piwnicę pokazałem. I tu mogę wam wkleić po raz kolejny zdjęcie tych bojlerów. Sprawdzić tu. A. Nic tu nie ma, dobra. Wyłazimy. Bo jak będzie przypał. Ostatnio zrobię jeszcze zdjęcie tej hali i opuszczamy halę.
I sprawdzenie terenu. Misiek, on ostatnio był na tym, na dachu. Mogę tu przejść szybko. Sprawdzić co jak. Tu nic nie ma. Tu jest ta część rozwalona. Tak wam o pokażę. Ale kurde. Głupim pomysłem jest zbieranie się to. Tak jak mówiłem, nie ma nic do zaoferowania. Oprócz bycia ruiną. Sami tu widzicie cegły, powalone ściany, jakieś pozostałości po rurach. To wiecie. Dla contentu mógłbym tam wejść, ale <laughs> nie wchodzę. Tutaj niby są jakieś podziemia, byłem tam. I jest tylko jedno pomieszczenie z rurą. Okej, nie stoi, nie czeka. Czy nie? To jest zejście na dół. To tak właśnie wyglądała ta kotłownia. Nie wiem. Patrzcie w ogóle, jakie wejście fajne na to. Tylko płot trzeba dobrze wstawić. Okej. Mhm. Ja chyba nikogo tu nie ma. Także co? Ale urbex udany. Całe szczęście na razie bez przypału. Jak ktoś sobie poszedł. No to co? To była kotłownia. To byłem ja. No i widzimy się już na kolejnym urbexie.